Maszyna wirtualna w tym momencie normalnie już pracuje, możemy instalować programy i robić wszystko to, co robimy, korzystając z normalnego systemu operacyjnego. Menedżer maszyn wirtualnych może być w tym momencie albo włączony, albo wyłączony. Nie ma on wpływu na działanie tej maszyny, więc możemy go sobie wyłączyć, tak żeby nam nie przeszkadzał na ekranie. No i jeszcze jedna rzecz, a mianowicie po instalacji dodatków mamy tutaj cały czas podłączony właśnie ten dysk z dodatkami. Jest on podłączany automatycznie, jeżeli wybieramy właśnie instalowanie tych dodatków. Klikając w tym miejscu możemy usunąć ten dysk z wirtualnego napędu. Spójrzmy, jeśli przejdziemy teraz tutaj do mojego komputera, to widzimy, że stacja dysków jest pusta. Jeśli chcielibyśmy podłączyć sobie jakiś inny dysk, na przykład nasz obraz z Windowsem X P, to klikamy w tym miejscu i jest on automatycznie montowany i możemy z niego korzystać. Teraz go po prostu usuwamy i kończymy działanie tego programu. A jeżeli chcielibyśmy skorzystać z płyty D V D, którą wkładamy do napędu fizycznego w naszym komputerze, to musimy oczywiście wybrać tutaj Host Drive. W moim przypadku ma on literkę G. Spójrzmy. Stacja dysków D V D ma u mnie właśnie literkę G.